Świat snów to potężne miejsce. Jest kraina jak żadna inna, gdzie nie ma limitu, co można sobie wyobrazić. Kiedy jest pełnia księżyca, możesz zobaczyć magię snów między błyszczącymi gwiazdami. Każda mówi swoją historię w kosmosie. Jaką historię mówi twój sen? Nazywam się Moonlight Cookie, mistrzyni w magii snów. Kiedy nadchodzi noc, ciastka wchodzą do świata snów. Wtedy moja moc jest najsilniejsza. Energia kosmosu. Słodkie sny są zrobione z tego. Kim jestem, by się nie zgodzić z mocą, która została mi dana? Można powiedzieć, że to moja wymarzona praca. Zrobię wszystko, by chronić sny od innych. Mam nadzieję, że moje uczucia będą mogły ich dosięgnąć. Moim obowiązkiem jest czuwanie nad miastem czarodziejów aż do ich powrotu. Oczywiście oni powrócą, jedynie muszę poczekać trochę dłużej. Do tego czasu zrobię, co będę musiała, by trzymać to miejsce bezpieczne od tych, którzy chcą zaszkodzić. Wygląda na to, że planety są w retrogradacji. Nie ustąpię im. Nie lekceważ magii księżyca. Słuchajcie pieśni gwiazd. Zobaczę cię w moich snach. Cookie Run Kingdom.